Kurwa, wolej. Tyle ranków bijesz na tym chłopie, ile przez trzy dni nie wbijesz.
Kurwa, ale on jest słaby. Znaczy biegnijcie tu. Bo jak oni robią geja, to mogą mieć tu wszędzie homę.
Tak. Ale
O kurwa!
Ilu przybiegło?
Nie biegnij tu, chyba z dwudziestu tu mam.
O.
<laughs> Nagrywam to. O kurwa. Czekaj, muszę znaleźć dziurę jakąś, błagam. Kurwa, ile ich tu jest?
Blokuj.
Przysięgam ci, z dwudziestu.
To jest ten Zandej?
Ta.
No to ma szóstą topkę.
Ale ty no, ale przysięgam ci, ich jest milion.
A gdzie?
Znalazłem dziurę. Uciekam.
Gdzie Zandej gra?
A, bo ten Zandej to jest ten chemik.
nie, to tutaj nie ma sensu grać.
Czemu?
Tutaj każdy robi geja.
Super hero świnia.
No ale to jest normalne, to są to taki standard.
Za plus sto sześćdziesiąt. Z Bali.
No nie, tak nie było, a tutaj jest zwykły gej i nikt się nie da grać.
No a poczekaj na Craftcora, wtedy to będzie.
Logłem im! Padłem?
Nie wiem.
Nie.
O kurwa!